W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat tego, jak mieć więcej energii. Jeżeli cały dzień pracujesz przed komputerem i w okolicach godziny 11, 12, może nawet wcześniej, czujesz się już senny, nie pomaga kolejna kawa i zastanawiasz się, co możesz zrobić, żeby utrzymać taki stan flow, stan wysokiego skupienia, wysokiej energii, to w dzisiejszym odcinku powiem Ci, co ja zrobiłem, ponieważ miałem dokładnie ten sam problem i go rozwiązałem. Więc jeżeli ten temat Cię interesuje, to serdecznie zapraszam do oglądania. Pierwsza rada, którą Ci tutaj przedstawię, była dla mnie istnym game changerem. Niestety ta rada nie jest dla wszystkich, tylko dla osób, które są zdrowe. Jeżeli jesteś zdrowy, to spróbuj wyeliminować śniadanie. Wyeliminowanie śniadania spowodowało, że jestem znacznie bardziej skupiony, mniej senny. Pierwszy posiłek zjadam w okolicach godziny drugiej, trzeciej i do tego czasu znacznie łatwiej mi się myśli, moje myśli są znacznie bardziej klarowne, znacznie łatwiej jest się mi po prostu skupić. Oczywiście, podobnie jak wszyscy, odczuwam głód. Im dłużej będziesz stosował tą technikę, tym mniej będziesz po prostu ten głód odczuwał, ponieważ organizm się przyzwyczaja, ale z drugiej strony, dzięki temu, że nie jesz śniadania, dużo łatwiej jest ci się skupić, jesteś po prostu znacznie bardziej produktywny. To nie jest tak, że nasi przodkowie wstawali rano, od razu robili sobie śniadanie. Nasi przodkowie robili około 40 kilometrów, zanim cokolwiek zjedli. Więc zamiast jeść śniadanie, które powoduje wyrzucenie insuliny, postaraj się pominąć ten posiłek i dopiero zjedz obiad w granicach godziny drugiej, trzeciej. Oczywiście wiele osób nazywa to profesjonalnie postem przerywanym. Ja tego nie stosuję, żeby schudnąć, stosuję to raczej, żeby właśnie być bardziej produktywnym, energicznym i faktycznie dla mnie to był istny game changer. Słuchaj, ja miałem świetną dietę, ja miałem świetny sen, brałem mnóstwo suplementów, a i tak w granicach godziny 10, 11 czułem się niezwykle senny i nie wiedziałem, co z tym robić. Najczęściej brałem sobie jakąś taką krótką 15-20 minutową drzemkę, po której się budziłem, wypijałem zazwyczaj kawę i faktycznie byłem w stanie pracować jeszcze produktywnie przez parę godzin. Ale jak wyeliminowałem śniadanie, naraz okazało się, że z głodem można łatwo walczyć, na przykład wypijając jakąś kawę, wodę i jeżeli to przetrwasz, to stan skupienia jest po prostu nieporównywalny. Masz cały czas wysoki poziom energii, cały czas się lepiej skupiasz, jesteś tak jakby trochę bardziej inteligentny, przynajmniej mam takie odczucie i naprawdę to działa. Ktoś mi zaraz powie, możesz zjeść sobie śniadanie, zjedz sobie jajka z bekonem, czyli jest takie śniadanie bardzo proteinowo-tłuszczowe. Okej, zgadzam się z tym, że takie śniadanie jest znacznie lepsze niż na przykład zjedzenie bułki, zjedzenie jakiegoś tam tosta, ale i tak wyeliminowanie śniadania daje znacznie lepsze efekty, znacznie lepsze benefity. I przy okazji różne badania, przynajmniej na szczurach, pokazują, że takie działanie wydłuża również życie. Było takie badanie, w którym brano pod uwagę dwa szczury. Te dwa szczury jadły taką samą ilość kalorii. Z tym, że pierwszy szczur miał dostęp swobodny do jedzenia i mógł jeść kiedy chce, a drugi szczur mógł jeść w jakimś okienku czasowym. Czyli na przykład był głodny przez cały dzień, a potem dano mu taką samą ilość kalorii w jakimś okienku czasowym. Okazało się, że szczur, który głodował przez prawie cały dzień, a potem zjadał jeden posiłek, czy tam, wiesz, zjadał to wszystko w ciągu tam powiedzmy 2-3 godzin, żył o 30% dłużej. Nie wiem, czy to wydłuży twoje życie. Niektóre badania pokazują, że faktycznie głodówki mają pozytywny aspekt zdrowotny. Ja to stosuję raczej po to, żeby mieć więcej energii, więc zastosuj u siebie, daj mi w komentarzu znać, czy to po prostu działa w Twoim wypadku. Druga rada już nie jest taka prosta, ponieważ jeżeli chcesz mieć wysoki poziom energii w swojej pracy, chcesz być bardziej produktywny, to musisz robić rzeczy, które Cię kręcą, które są Twoją pasją albo które dają Ci poczucie misji. Niestety większość ludzi w swoim życiu wybiera coś, co daje jakiekolwiek pieniądze. Dam Ci taki przykład. Ktoś pracuje w korporacji i przez cały dzień przerzuca papiery. Jak on ma mieć wysoki poziom energii, skoro wykonuje pracę, której de facto nie lubi, robi tą pracę, żeby spłacać swoje długi i zobowiązania? Albo na przykład posłuchałeś swojego guru, który ci mówił, że można w tym i w tym biznesie robić pieniądze. Na przykład jest to biznes e-commerce'owy. Okej, na początku jesteś głodny, ponieważ brakuje ci pieniędzy, jesteś zmotywowany, wstajesz każdego ranka, to cię wszystko kręci, ale dochodzisz do punktu, w którym masz powiedzmy tam te 10, 15, 20 tysięcy miesięcznie. Jaki masz powód, żeby kolejnego ranka wstawać do pracy i robić to, co robisz, skoro to cię w ogóle nie kręci, skoro to nie daje ci żadnego poczucia misji? Robisz to tylko i wyłącznie dla pieniędzy. Najlepsza firma to jest taka, która ma jakiś cel, robisz tą firmę dlatego, że jest związana bezpośrednio z twoją pasją, albo daje ci poczucie misji. Co mam na myśli o tym poczuciu misji? Poznałem kiedyś gościa, który miał największą szkołę jazdy w Warszawie i powiedział mi: Adrian, ja otwarłem ten biznes nie dlatego, że nie wiem, myślałem sobie, hej, na czym by tutaj zarobić i wpadłem na pomysł, hej, szkoła jazdy jest świetnym sposobem na zarobienie pieniędzy, tylko ten człowiek posłał swoją dziewczynę na kurs prawa jazdy i okazało się, że instruktor tam marnował czas, miał brudny samochód, załatwiał prywatne sprawy w czasie jazdy, czyli to samo co większość szkół. I on powiedział sobie tak, hej, stworzę szkołę jazdy, która będzie prokliencka, która nie będzie marnowała czasu, gdzie będziesz jeździł po tych trasach egzaminacyjnych i tak dalej, i tak dalej. Zbudował firmę, która daje mu poczucie misji. Ten człowiek wstaje rano i wie, że musi robić to, co robi, ponieważ to daje poczucie misji. On tym samym zmienia świat, zmienia może jakiś lokalny świat kogoś, kto, nie wiem, chce zdać prawo jazdy, ale ma poczucie misji. I ten człowiek będzie wstawał codziennie rano, nawet jeżeli będzie miał dużo pieniędzy i będzie robił to, co robi, z tego względu, że jego firma ma jakąś misję. Innym przykładem jest moment, w którym twoja firma opiera się o pasję, niech to, nie wiem, jest wędkarstwo i masz sklep z wędkami. Uwielbiasz to robić, mógłbyś to robić za darmo, mógłbyś po prostu czytać godzinami na temat wędkarstwa i masz biznes, który jest twoją pasją, więc rano będziesz wstawał, będziesz myślał sobie, kurwa, już się nie mogę doczekać. Ja mam tak w swoim biznesie, czasami wstaję o 5 rano, otwieram oczy i mówię, już się nie mogę doczekać, aż przetestuję ten cholerny nagłówek. Wiem, że to jest chore, ale dla mnie ten biznes jest ogromną pasją, więc ja się nie mogę doczekać, aż będę mógł stworzyć jakiś nagłówek. Nie mogę się doczekać, aż będę mógł wstać rano, nagrać dla was materiał, w którym dzielę się swoją wiedzą, rozumiesz? To daje mi poczucie energii, ponieważ robię coś, co jest zgodne ze mną, a nie tylko i wyłącznie dla pieniędzy. Dlatego jeżeli myślisz sobie, że dobry biznes to jest taki, który przynosi pieniądze, to jest dobre do pewnego momentu. Wyobraź sobie, że masz 2 miliony na koncie, masz 30 lat i masz teraz wstawać rano do pracy, zasuwać po 8 godzin. Po cholerę.
Jaką masz motywację? Masz pieniądze, nie musisz się martwić o to, co będzie jutro. Jaką masz motywację? Miliarderzy są tacy bogaci, ponieważ tworzą biznesy, które dają im jakieś poczucie misji, celu życiowego. Oni tego już nie robią dla pieniędzy. Jeżeli masz miliardy na koncie, kiedy masz prywatne odrzutowce, jachty, to po cholerę rano wstawać do pracy, skoro możesz cały dzień leżeć na basenie i tak naprawdę pić drinki. Ale jeżeli robisz coś, co cię kręci, co cię interesuje, to i tak to będziesz robił. No, nieważne, ile będziesz miał pieniędzy. Więc zastanów się, co daje ci po prostu taki fan, taką chęć do życia, ponieważ jeżeli będziesz robił coś, co jest zgodne z tobą, to gwarantuję ci, że będziesz chciał to robić zawsze. Jedna rzecz, która jest oczywista, ale o której muszę przypomnieć. Alkohol oraz dieta. To ma bezpośredni wpływ na twoje życie. Skoro do swojego samochodu starasz się lać paliwo, które jest jak najlepszej jakości, ponieważ wiesz, że od tego zależy wszystko, osiągi tego samochodu, żywotność i tak dalej, to dlaczego codziennie jesz śmieci? Dlaczego jesz rzeczy, które mają dużą zawartość cukru, które mają bardzo złe tłuszcze? Dlaczego to robisz? Problem polega na tym, że to, co jesz, jest smaczne, daje ci fajną satysfakcję przez 5, 10, 15 minut, ale potem to ma negatywne skutki przez lata. Widzisz, mój ojciec był górnikiem, przez wiele lat pracował na kopalni. I jak to każdy górnik w tamtych czasach wypijał piwo przed pracą, może jedno lub dwa, potem szedł do pracy i po pracy wypijał jeszcze kilka piw. Tak to robił przez powiedzmy 20 lat, pracując na kopalni. Dzisiaj ma cukrzycę i musi brać insulinę. Więc to pokazuje, że rzeczy, które dają nam satysfakcję, dają nam taką gratyfikację instant, bardzo często mają negatywne skutki zdrowotne w przyszłości. Dlaczego my mamy dzisiaj choroby serca? Dlaczego my mamy dzisiaj nowotwory? Ponieważ źle się żywimy. Czy wiesz o tym, że jak wymyślono EKG, to ludzie się śmiali z tego urządzenia, ponieważ po co ludziom EKG, skoro nikt nie choruje praktycznie na choroby serca? Dzisiaj już się nikt nie śmieje z tego urządzenia. Widzisz, mamy bardzo duży wpływ na to, jak się czujemy. Jeżeli wypijesz nawet niewielką ilość alkoholu przed snem, to ten alkohol niszczy twój sen. Ja ostatnio miałem taką sytuację, że przez cały czas trzymałem dietę, przez cały czas wszystko było dopięte na ostatni guzik, liczyłem kalorie i sobie po prostu popuściłem. Stwierdziłem, hej, na przykład wracam z jazdy konnej, otwieram sobie wieczorem piwo, to nic nie szkodzi. Ale okazało się, że mój sen był coraz to gorszy i potrzebowałem sporo czasu, żeby go ponownie wyregulować, żeby ponownie mieć wysoki poziom energii. A jeżeli masz słaby sen, następnego dnia czujesz się dużo gorzej. Nie będziesz miał wysokiego poziomu energii, ponieważ źle spałeś. Ja również zauważyłem, że wydłużenie snu ma naprawdę bardzo pozytywny skutek dla mnie. Więc staraj się spać najlepiej. To, co jest bardzo ważne, to nasze materace. Jeżeli śpimy na materacach, to jest wynalazek ostatnich powiedzmy 100-150 lat, to bardzo często nagrzewamy się na tych materacach. Te materace troszeczkę działają tak jak grzejniki, co powoduje, że nasz sen jest znacznie gorszy. Dlatego ja stosuję takie urządzenie jak BedJet, które obniża temperaturę. Ja śpię pod kołdrą, która potrafi obniżyć temperaturę. Dzięki temu ta temperatura pod tą kołdrą jest znacznie niższa i śpi mi się znacznie lepiej, śpię znacznie głębiej i to faktycznie poprawiło jakość mojego snu. Wszystko, co powoduje, że obniżasz troszeczkę temperaturę swojego ciała w czasie snu, powoduje również, że masz znacznie lepszy sen, szczególnie tą fazę głęboką snu. Punkt czwarty. Jeżeli do tej pory nie spożywałeś kofeiny, to gratuluję, ponieważ cały świat jest praktycznie uzależniony od kofeiny. Kofeina jest wszędzie. Ona jest w coli, ona jest w kawie, ona jest w czekoladzie. Wszędzie jest kofeina. Jesteśmy po prostu od niej uzależnieni. I oczywiście, podobnie jak wielu ludzi, piłem kiedyś 7-8 kaw dziennie, ponieważ myślałem, że to daje mi energię. Potem przestałem pić. 2 miesiące czułem się fatalnie. Kiedy to wyregulowałem, kiedy czułem się już lepiej, potem znowu się skusiłem na jedną kawę, potem na dwie kawy i znowu wróciłem do tego nałogu. Dzisiaj zrobiłem coś zupełnie innego. Dzisiaj stosuję kawę strategicznie. Nie stosuję ją jako napój, tylko stosuję ją strategicznie. Kiedy wstaję rano, staram się wydłużyć ten czas, zanim wypiję pierwszą kawę, czyli na przykład wstaję o 5 rano, pierwszą kawę pijam o 6 i dopiero kolejną na przykład wypijam o pierwszej albo drugiej. Staram się stosować kawę strategicznie. Czyli nie stosuję ją jako napoju, tylko jako narzędzie, które ewentualnie ma mnie dopalić w ciągu całego dnia. Jeżeli przychodzi sobota i niedziela, w sobotę jeszcze piję do południa, ale jeżeli przychodzi weekend, to staram się nie spożywać kofeiny, żeby organizm troszeczkę od tej kofeiny odpoczął. Dzięki temu dla mnie kawa jest narzędziem, najlepiej by było ją wyeliminować, ale wiem, że nie jestem w stanie tego zrobić, bo jestem uzależniony od kawy, jak większość ludzi na tym świecie. Kolejny punkt jest niezwykle istotny. Jeżeli chcesz mieć więcej energii, musisz się więcej ruszać. Niestety większość z nas wstaje rano, siada do samochodu, następnie dojeżdżamy tym samochodem do pracy, spędzamy cały dzień w pozycji siedzącej, przy sztucznym oświetleniu, potem znów siadamy do samochodu i wracamy do domu, otwieramy jeszcze do tego piwo, oglądamy telewizję i ten cykl cały czas się powtarza. Jeżeli chcesz mieć więcej energii, musisz więcej się ruszać. Jeżeli się więcej ruszasz, automatycznie będziesz czuł się lepiej. Więc polecam Ci na przykład przed pracą jakieś ćwiczenia, jakaś gimnastyka, cokolwiek, co spowoduje, że będziesz po prostu się więcej ruszał. Moi znajomi zastosowali bardzo fajną rzecz, ponieważ kupili sobie takie biurko, jak tutaj ja mam. Tego biurka nie widać, to jest takie biurko, które można elektrycznie podnosić i można go opuszczać. I na przykład pracują ze 40 minut w pozycji siedzącej, następnie podnoszą biurko i wchodzą na taką bieżnię, taką po prostu zwykłą bieżnię, to nie jest taka bieżnia z silnikiem, tylko taka zwykła, gdzie po niej sobie chodzisz. To powoduje, że powiedzmy przez 15 minut chodzą, ruszają się, znowu potem siadają do pozycji siedzącej. Większość ludzi potrafi spędzić 2-3 godziny w pozycji siedzącej, w ogóle się nie ruszając. I ja też tak robiłem. Więc teraz staram się pracować w tak zwanych blokach, czyli pracuję na przykład w bloku, który trwa 45 minut albo godzinę. Następnie robię sobie 5-10 minut przerwy, staram się wyjść na zewnątrz, trochę się poruszać, ewentualnie pojeździć na rowerku, zejść do siłowni, akurat mam siłownię pod biurem, zejść do siłowni, trochę się tam poruszać. No i oczywiście po pracy staram się również sporo ruszać. Aktualnie właśnie mam tą komfortową sytuację, że kupiłem sobie konie I dziennie praktycznie jeżdżę konno, to dodaje mi mnóstwo energii, bo przebywam w takim naturalnym środowisku, przebywam w lesie i jeżdżę sobie po prostu na tym koniu. Tym samym również produkuję, tym samym również więcej się ruszam i mam też więcej energii w ciągu dnia. I naprawdę zauważyłem różnicę, kiedy wprowadziłem ruch do swojego życia. Kolejny must have to jest woda. Jeżeli masz możliwość, pij wodę zmineralizowaną. Zauważyłem również, że wielu ludzi pije tej wody bardzo mało. Przykładem jest moja żona. Moja żona pije bardzo mało wody i ona musi sobie po prostu mieć szklankę przy sobie, musi mieć wodę i na siłę tą wodę do siebie wpychać. Ale jeżeli masz taką sytuację, że mało wody pijesz, to też możesz odczuwać zmęczenie. Bardzo często skutek odwodnienia, takiego niewielkiego, przypomina ten sam skutek, kiedyś by był po prostu niewyspany. No i oczywiście to, co tygryski kochają najbardziej, to suplementy. Jeżeli chodzi o suplementy, to ja kiedyś robiłem tak, że stosowałem ich bardzo i to bardzo dużo. Potem wynająłem eksperta, który pomógł mi zoptymalizować te suplementy, dobrać te suplementy pod kątem tego, jakie miałem wyniki krwi. Dzisiaj staram się raczej stosować tych suplementów w minimum. Rób sobie co jakiś czas badanie krwi, sprawdzaj, czego de facto potrzebujesz. Nie wpadaj w taką paranoję, że potrzebujesz dużej ilości suplementów. Suplementy tak naprawdę są ostatecznością. Ja dzisiaj stosuję witaminę D3 plus K2, jest to taki obowiązek, szczególnie w okresie zimowo-jesienno-wiosennym. W lato troszeczkę redukuję dawkę, bo więcej czasu spędzam na słońcu i ta witamina D3 sama się wydziela, ale raczej przez cały rok większość ludzi w Polsce ma niedobory tej witaminy. Stosuję również magnez, ale taki magnez, który jest w różnych formułach, więc staram się stosować ten magnez. I jeżeli nie muszę, to nie stosuję suplementów. Stosuję też takie suplementy jak ashwagandha, ZMA i tego typu rzeczy, ale to są raczej suplementy, których potrzebuję ze względu na treningi i różne inne rzeczy. Więc staraj się regularnie robić badanie krwi i zobaczyć w tym badaniu krwi, co rzeczywiście potrzebujesz. Nie bierz nadto suplementów. Jesteśmy krajem, który po prostu uwierzył w to, że potrzebuje dużej ilości suplementów, żeby funkcjonować, żeby żyć długo. Potrzebujesz suplementów? Stosuj. Nie potrzebujesz? Nie stosuj. Ale suplementy są ostatecznością, kiedy wszystkie powyższe punkty, o których tutaj mówiłem, zostały zastosowane. Daj mi znać, co Tobie poprawia poziom energii, co Ty robisz, żeby na przykład zwiększyć poziom energii. Może morsujesz, może bierzesz zimne prysznice. Nie wiem, daj mi znać w komentarzu, co o tym wszystkim myślisz i widzimy się następnym razem. Oczywiście zasubskrybuj ten kanał. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.